Siemanko, a może nie pod słońce. Witam wszystkich serdecznie na Wiśle, bo z nad Wisły. Jesteśmy z Andrzejem. A kurczę, mam nadzieję, że mnie będzie dobrze słychać, bo strasznie wieje dzisiaj. Rozkładamy mój ponton. Andrzej ostatnio go testował na swoim kanale. Możecie wejść do niego na kanał Andrzej Mar 1. Testował z silnikiem Storm 6 koni po wymianie gaźnika. No i zapierdzielał pontonem Elling 370. Ile jechałeś? 20?
27 było, ale to tylko wskoczyło.
27, nie?
Tak 25 było.
27 skoczyło na chwilę. 25, 6, taka była prędkość. I 27 skoczyło na chwilę, więc jak na ponton, który waży 65 kg z pełną podłogą i skillem, to całkiem nieźle. Dzisiaj będziemy we dwóch z jego silnikiem. Zobaczymy, jest wiatr, może jak popłyniemy z wiatrem, to może kurde nawet się uda ślizg zrobić.
Może się śmiejemy.
Także sceneria Wisły. Rozkładamy pomału pontonik i śmigamy na wodę i pokażemy, jak ten silnik będzie śmigał w dwie osoby. A za tydzień, jak się uda, to może wyciągniemy, jak będzie pogoda, bo dzisiaj tak nie było pewne, czy będzie pogoda, ale się rozkręciła. A za tydzień może zrobimy jakieś zakończenie, jak będzie fajna pogoda i śmigniemy już na kilka pontonów. Jak się uda. Dobra, rozkładamy to bydle i lecimy na wodę.
No jest bydle, jest.
Zwodowaliśmy brykę. Kurczę, nie wiem, czy będzie dobrze widać pod słońce, ale troszkę mniej wieje przynajmniej. Andrzej myje nogi, bo tam niestety trzeba było wejść i zawiesić silnik. Trzeba było zejść po takim dość stromym brzegu do wody, a więc z tym moim silnikiem mógłby być problem, no bo jednak 46 kg bez rozrusznika waży, więc z rozrusznikiem koło 50 pewnie. Czy koło 48, no jakoś tak. W każdym razie no 48 kg to już jest troszeczkę. Tutaj jest takie nabrzeże. Zaraz Andrzej do mnie popłynie i śmigamy gdzieś w siną dal. A pogoda jest fajna, no jest kurde październik. Jest normalnie pogoda super. Chociaż rano było pochmurno, powiem wam. Dajcie znać, czy ktoś pływa na pontonie tego typu z airmatą. Bo tak kurczę się pomału rozglądam za czymś takim łatwiejszym, bo niestety to składanie i rozkładanie podłogi troszeczkę daje popalić. Chociaż nie jest takie złe. Ale tak troszeczkę mi się marzy taki właśnie ponton z airmatą. Widziałem, jedyny sensowny chyba w tej chwili robi Honda. 3,80 długości. No niestety cena troszeczkę powala. Ale pewnie jakość też jest troszeczkę lepsza. Dobra, Andrzej odpalił swoją brykę. Zaraz tu podpływa. Albo nie podpływa, albo mnie zostawi. <laughs> Albo mnie zostawi i popłynie. O, tutaj widzę, ktoś już coś złowił, no. Zobaczcie, jakieś łuski są. Zejdę tu na dół. Daj od tej strony.
Tutaj takie nabrzeże. Może się nie wpierdzielę, może nie wpadnę.
No, płycizna dzisiaj, powiem ci.
Głębiej było?
Pewnie, to ten beton tu był zakryty.
O, do góry nie polecę. Silniczek odpalony, śmiga se. Ty założyłeś jakiś filtr, czy tam miałeś takie?
Tak, założyłem. Tu jest filterek.
Założyłeś filterek.
No. Ale to już też wyczyściłem.
Tak?
Rozebrałem całe, wyczyściłem, wiesz, że tam było silikonu, bo ja to robiłem kiedyś, bo mi wyskakiwało, nie?
Tak? Ale co, zawaliłeś silikonem, czy?
No. I to zaczęło pływać i to
Ale filtr fajna sprawa, też to muszę, gdzie żeś go kupował?
na giełdzie.
Też to muszę chyba taki zapodać.
Jak będę na giełdzie, to ci wezmę. Taki sam, nie?
O, no.
Szklany, fajny, wiesz. Tylko nierozbieralny niestety.
Fajny, fajnie było widać. A co, ile go trzeba wymieniać, nie wiesz?
Nie wiem. Ale widać przynajmniej, czy jest zasypiony, nie?
No.
Chyba 27 zł dałem za niego.
Fajna sprawa. No. Zawsze może to pomóc. Dobra, grzejemy pomału maszynę i jedziemy popierdzielać. Siedzę z przodu, jak nigdy.
Tak.
<laughs>
Ale powiem ci, że czuć tą masę, jak żeś wszedł, to teraz widzę, że nic, że ślizgu nic nie będzie.
Nic z tego nie będzie? Wiesz, jak będzie dobrze wiało w dół z prądem, no zobaczymy, no. Jeżeli popłyniemy w jakieś miejsca, jakieś mniejsze rzeczki. Nie masz tego, później wyciągniemy, nie? Jakoś, no żeby prędkość mierzyć.
Telefon? Ty, a właśnie ja wziąłem w ogóle telefon, w aucie zostawiłem.
No nie wiem, ja mam chyba.
Masz? To dobra.
Mam, jakby coś. Dobra, śmigamy, odezwiemy się, jak będziemy trochę wyżej, albo jak będziemy robić jakieś testy.
No już miniemy tych wędkarzy, nie?
Wędkarze siedzą. Zobacz, testujemy teraz prędkość. Zobaczcie, dwie dychy, dwie osoby.
Ja pierdzielę.
Także marny, bo marny, ale ślizg. Dwie osoby sześciokonnym silnikiem, 370 ponton.
No.
Ja ważę 100 parę kilo, Andrzej ty ile?
8 dyszek niecałe.
8 dyszek, także troszkę na pontonie jest.
20 na godzinę.
No ładnie, ładnie.
No i co?
No, powiem wam, że
No z prądem oczywiście, nie?
jestem zaskoczony.
Z prądem wiadomo, ale...
A ciekawe, jakby był jakiś Tohatsu silnik.
Kuźwa, no jeszcze...
I jeszcze trochę ze śrubą pokombinował.
Aż... No jeszcze można...
Daj, chodź teraz ty tu, ja spróbuję z przodu, czy to coś zmieni.
Tak jest, dobra.
No powiem wam, że troszkę jestem zaskoczony. No taki ślizg.
Ja też.
Nie jakiś super, ale jest.
No taki troszkę, ale ślizgnął. No bo ja 17 na godzinę jak twoim płynąłem, to on się ślizgał.
No ja myślę, ale wieje, nie wiem, czy będzie słychać, ale myślę, że jakby tak jeszcze ze śrubą coś pokombinował, tylko że nie, no, tylko że było nie kupować, gdzieś pożyczyć.
Ale patrz, lepiej było jak siadłem na ławce, nie?
No.
A nie tam to. Schowam sobie tylko to.
No, powiem wam, że jestem zaskoczony.
Zaraz się biorę za stery.
Poszło ładnie. Dobra, robimy drugie podejście. Teraz Andrzej siedzi z tyłu, a ja z przodu. Andrzej kieruje, zobaczymy, jak to się nam ciężar teraz rozłoży, czy to coś zmieni. No wieje, wieje nam w plecy, więc jest taki troszeczkę dopalacz mamy. No ale zobaczymy, no. 17.
Buja na falach, nie?
No. 18, 19.
Chyba gorzej, nie?
No.
Troszkę gorzej. Wiosło Pawło
19,7 było.
19,7, tak?
No.
No to troszkę słabiej. Nie pójdzie.
Słabiej, no ale i tak nieźle. Gdzie ci dać? No.
Telefon daj w rękę.
Troszkę słabiej, ale i tak jest.
Bo tam było 20,5, nie?
Tak, czyli rozkład masy jednak troszkę też ma znaczenie.
No.
Trym silnika, no wszystko, no jak to wszystko w łódkach ma jakieś niewielkie znaczenie. Ale ogólnie, no ogólnie na plus, no.
Generalnie daje. Stormin daje radę.
Honda Storm daje radę. Dobra, śmigamy w jakieś ciekawe miejsce, pozwiedzamy, popływamy i nie połowimy niestety. Wędkarzy troszeczkę siedzi, no. Czy jest tu jeszcze jakaś ryba?
Chyba są. Jakoś tak do góry i ten. <laughs>
Nie chcę go, wiesz co? Nie chcę go nad wodę podnosić, żeby ci ten...
Wiem, wiem. Wszystko się nagrało.
Krystian teraz sam będzie. Ale stąd cichuteńko chodzi. Naprawdę.
Nie chodzi głośno. Ty masz telefon przy sobie?
A chcesz aplikację?
No.
Gdzieś tam na samym dole. No i poszedł w ślizgu, bez problemu. Wyjdę tu wyżej. Miałem takie wrażenie, że trochę tak jakby wodę gotował. W dwie osoby, a w jedną osobę chyba powinno się trym zmieniać. O, teraz się położył. No tak jak na żywo patrzę, no to dość to nawet tak płynie. Bo tak kamerka to nie wiem jak to oddaje, ale...
23,2.
Tak? No to spoko. 23,2. 23 na godzinę w dwie osoby. <laughs>
Nieźle.
Nie tak źle. Sztormian daje rady.
A dwie osoby dwa.
Dobra, idę do niego.
Powiem wam 23,2. Także całkiem nieźle. Płyniemy dalej. No. Pogoda piękna. Także śmigamy eco-driving i
Tak, bo paliwko jest kurwa tak średnio.
będziemy wiosłować z powrotem najwyżej.
Ale to tak, na spontanie.
Tak. Mamy nadzieję, że jeszcze zrobimy za tydzień jakieś zakończenie sezonu, popłyniemy gdzieś dalej. Może się uda na parę pontonów.
To tam od Tyńca już, nie?
No.
Bo chociaż stąd też można, bo można, wiesz, prześluzować i też pod Tyniec płynąć, nie?
Tak.
A blisko mamy, wiesz.
A jeszcze tak dogram kawałek. Wpływamy chyba do portu Płaszów?
No możliwe, że to spłaszczą, bo to jest...
Chyba mi się wydaje, że to jest chyba port Płaszów.
Nie byliśmy tu jeszcze.
Wszystko, nie byliśmy, bo to jest wszystko nowo zrobione. Mi się wydaje, że temu jak Wisła, o, tutaj jakieś punkty są. Jak Wisła się podnosi, to tutaj ten port jest cały zamykany. Tutaj masz, tam masz miarkę chyba, patrz ile jest wody.
Tak, no. Co, 5 metrów?
No nie, może być, bo to może być głęboko, nie?
No możliwe, bo to woda przy takich bramach śluza nie...
Tu o, siedzą też wędkarze chyba.
A i taka zatoczka, patrz, łowią se rybki. Tam namiot chyba.
Także tego na pewno wcześniej wszystkiego nie było. Dopiero jest niedawno zrobione. No ale fajnie to porobili.
No elegancko. Jeszcze jakby tu był jakiś fajny wjazd, no, żeby tutaj sobie się zwodować, nie?
Przystań, tu jakiś statek do remontu. <laughs> Ale mi się wydaje, że autem może tutaj się chyba, że może być jakoś dostęp.
Tutaj.
Tylko pytanie od której strony.
Tak.
Widzisz, to widać, że jest nowe porobione. Wszystkie te wały, wszystko tutaj jest nowe. Zakaz kotwiczenia.
Elegancko. No, jakby tu był normalny parking i że da się autem wjechać, to by stąd się fajnie wodowało.
Tam jakaś wieża jest, ty.
Aha, kontrolna. No jest jakaś droga. No nic, trzeba będzie mapą Google tu wejść i zobaczyć.
Jest wieża, jest drabinka, już kusi. <laughs>
<laughs> Drabinka jak wieża jest, kusi, barki są.
Uważaj na głębokość. A to dawaj tam, głębiej, ty.
Będziemy eksplorować.
Dawaj tam dalej, nie? Płyniemy koło tych łódek?
Tak? A to dobra.
Jak już tu jesteśmy? A tu mi się wydaje, że jeszcze może coś robią, bo tu widzę jakieś stali, poustawiają tam jakieś hale nowe.
No nic, płyniemy tam.
Na takiej barce domek na wodzie by był, jak znalazł, nie?
Faktycznie. <laughs> No nie?
Patrząc po cenach mieszkań w Krakowie, to nie wiem, czy by to taniej nie wyszło. Ty, a patrz jaki tu jest, tutaj fajny widoczek mają z bloku.
Kurde, no.
No tutaj jeszcze nie byliśmy. Tu jeszcze nie byliśmy. W tych rejonach, tam jakieś łódki stare, barki, no i wędkarze są, coś tam łowią. Jakieś apartamenty.
No bawią się. Tam 1, 2, 3.
Raz, dwa, trzy, no.
A, spuszczę go, bo nie ma sensu.
Tam na końcu jeszcze
Na pewno głęboko. Drzewo leży.
jakiś podest pływający.
Ty, no fajny widok mają.
No. Vistula Port. Jakieś apartamenty.
To komary.
A na pewno nie było tanie.
No, no, no.
Łódka do remontu, Andrzej.
To drzewo mnie troszeczkę...
Ale nieraz patrzę na takie, wiesz, łódki jakieś stare tam gdzieś w Szwecji czy coś, powiem ci, że za grosze.
Tak? Żeby kupić?
No za 3, za 5 tysięcy na przykład masz taką, wiesz, taką sporą łódkę tylko do remontu, nie?
Ile, pytanie, ile wsadzić?
No.
Albo sobie robić byle nie topiła się, no nie?
No, bo sobie robisz pomału, nie? Ta.
Że jak jest woda...
Jaki grill tu mają, patrz, gdzieś?
A, <laughs> gazowy.
Dwa chyba. Jakaś platforma.
To też są chyba grille.
Ta, jakaś platforma imprezowa.
O kurde, ile tu wędkarzy.
Wędkarzy co niemiara. Zaraz zawracamy i...
Jesteśmy dla nich atrakcją.
Ta.
No łajby stoją.
To jest jakaś ciekawa, jakiś okręt.
Jak okręt, no, bojowy. Ja tylko tak bez gimbala.
Ja mam nadzieję, że pod światło coś będzie widać. No i że tyle, no luźne zwiedzanie dzisiaj. Jakaś pompa. Wilga, ale to widać, że to stoi i stoi. Patrz.
Ja,
Na pół chyba już wody nabrało.
widać, nie? Bo taki przytopiony z przodu.
No.
No spoko. Zawracam, nie?
Tak, płyniemy tam.
Tak, do łowienia spoko, bo nie wieje, nie?
Wyholujemy jakąś łajbę. Dobra, dopłynęliśmy do tamy. Do śluzy. Ale nie, śluza Dąbie, ale nie będziemy się, nie nagrywa pod słońce, bo to później marnie wychodzi.
Dąbie.
Nie będziemy się dzisiaj śluzować. Także dzisiaj byliśmy tylko przetestować Andrzeja silnik, następnym razem albo weźmiemy większą maszynę,
Wtedy będzie można się śluzować dwa razy.
albo na dwie maszyny i wtedy można gdzieś płynąć dalej. Także co, dzisiaj chyba koniec takiego krótkiego pływania. Do zobaczenia w następnych filmach. Chociaż mam nadzieję, że niebawem. No, może się uda za tydzień, tak?
Może się uda za tydzień, nie?
Chociaż wędkarsko ostatnio nic nie kręcimy, dopiero chyba w przyszłym roku szykuje się jakaś większa wyprawa do Norwegii, także na pewno będzie jakaś relacja. Także trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam wszystkich. Na razie, hej.